Słuchaj, Krzysiek, czy to rzeka Mleczna wypływa z tego wodospadu?
Tak, to jest rzeka Mleczna. To my właśnie kierujemy się nad zalew na Borkach.
Aha. I tak pewnie daleko płynie.
Tak.
Pogoda dopisuje na wypoczynek.
Bardzo ładnie.
Ach. A to są wały pewnie zalewu. O kurczę, ale zalew.
Tak, to jest zalew na Borkach.
No taki nawet całkiem fajny. A tam widzę plaża, prawda?
Tak. Obecnie to jest miejsce, gdzie radomianie lubią spędzać wolny czas w okresie letnim, można powiedzieć. Zalew ten powstał w latach 70. XX wieku. Niestety w latach 90. był zaniedbany i popadł w ruinę. Na szczęście w latach 1999-2001 przeszedł kapitalny remont i teraz nadal może być wreszcie użytkowany. Mogą tutaj radomianie spędzać swój wolny czas i korzystać tutaj z atrakcji, które oferuje ten zalew.
Na pewno warto kiedyś tutaj jeszcze przyjechać, jak będzie lato, prawda?
Tak, szczególnie w okresie letnim tutaj warto zawitać.
No dobrze. No podoba mi się nawet. To co, teraz zmierzamy dalej w naszej podróży.
Tak. Dalej będziemy oglądać tutaj osiedle Borki.
A rzeka zmierza w kierunku Radomia.
Tak, w kierunku Radomia.
Dobra, to idziemy teraz w kierunku osiedla Borki. No, osiedle Borki też niczego sobie.
Tak, zaraz pójdziemy na cmentarz, tylko zanim tam pójdziemy, musimy się jeszcze jeden kościół pokazać.
Jak przepraszam. No. Aha, czy to ten kościół po prawej?
Tak, to właśnie ten kościół.
No faktycznie, też ciekawy.
To jest bardzo ciekawy kościół. To jest kościół parafii pod wezwaniem Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. To jest kościół w stylu neoromańskim. Kościół został wybudowany w latach 1965.
Czyli za epoki Gomułki?
Tak, właśnie w tej epoce. I jest to budowla, która powstała dzięki staraniom księdza Andrzeja Łukasika. I myślę, że to jest budowla warta zobaczenia. Dzięki temu właśnie, że prezentuje cechy stylu romańskiego. To jest styl neoromański. To jest budowla trzynawowa. Posiada szereg łuków zwieńczonych reliefem krzyża i różyc. To też jest ciekawe.
No faktycznie. Bardzo prosty styl romański. Ja myślałam, że ten kościół jest dużo starszy.
Nie, to jest kościół, który powstał, został ukończony w 1965 roku.
No, ciekawe.
Dobrze, a teraz może chodźmy na cmentarz. Tam leży wielu sławnych radomian, spoczywa i warto ten cmentarz jest odwiedzić.
O, już się nie mogę doczekać. No to chodźmy. Znajdujemy się na cmentarzu. Zapewne ważnym dla Radomia, prawda?
Tak, jest to ważny cmentarz dla Radomia.
To w takim razie powiedz mi coś o nim. Dlaczego jest tak ważny?
Trzeba zacząć od tego, kiedy ten cmentarz powstał. Cmentarz ten powstał w 1812 roku. Został ufundowany na działce o powierzchni 2 murk, a tą działkę ofiarował Wojciech Młodwigorski, zamożny radomianin. Tutaj cmentarz jest położony na zachód od traktu starokrakowskiego. Cmentarz ten jest ważny dlatego, ponieważ jest to najstarsza nekropolia, gdzie spoczywają prochy wybitnych radomian. Przykładem takiego zasłużonego radomianina jest tutaj pochowany Konstanty Mirecki, filantrop, społecznik, członek dozoru kościelnego, który ofiarował duże sumy pieniędzy na wykup gruntów, aby tutaj można było pochować na cmentarzu większą liczbę osób. Spoczywa tutaj też wielu innych zasłużonych radomian i tutaj właśnie są groby tych. Konstanty Luboński, prezes Towarzystwa Dobroczynnego i członek dozoru kościelnego. Zajmował się pracami porządkowymi na cmentarzu na ulicy Limanowskiego. Opisał wszystkie pomniki epitafia znajdujące się na grobowcach. Napisał obszerną monografię cmentarza, opublikowaną w 1891 roku w Gazecie Radomskiej.
Jan Luboński, syn Konstantego, kontynuował pracę swojego ojca. Napisał pierwszą monografię miasta Radomia. Obszerny rozdział poświęcił cmentarzowi na ulicy Limanowskiego. Józef Brandt, polski malarz, przywódca monachijskiej szkoły malarstwa polskiego. Tworzył obrazy rodzajowo-batalistyczne i historyczne, m.in. bitwę pod Chocimiem. Z Radomiem związany przez osobę swojej małżonki Heleny Pruszakówny, właścicielki wsi koło Radomia, gdzie Brandt prowadził szkołę i tworzył. Prosper Jarzyński, wychowawca młodzieży, patriota, pierwszy dyrektor Polskiej Szkoły Średniej w Radomiu, a także założyciel czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tytusa Chałubińskiego. Jan Kanty Trzebiński, polski drukarz i wydawca związany z Radomiem. Ukończył Uniwersytet Techniczny w Krakowie. Tam też w drukarni Uniwersytetu Jagiellońskiego zdobywał doświadczenie. W 1846 uzyskał patent drukarski. Pracował w drukarni Tokarskiego, którym w późniejszym okresie przejął i przekształcił w przedsiębiorstwo wydające lokalne publikacje. Teofil Rewoliński, publicysta i numizmatyk, doktor medycyny, inspektor Urzędu Lekarskiego, założyciel Gazety Radomskiej, działającej w latach 1884-1917, po 1905 roku jako Głos Radomski. Stanisław Wierzbicki był kupcem, handlowcem i restauratorem, nazywany często prezesem. Należała do niego restauracja pod Mosiężnym Rakiem, gdzie można było skosztować najlepszych potraw w ówczesnej Europie. Józef Mariański, pseudonimy Marski i Roman, działacz niepodległościowy i socjalistyczny, oficer Legionów Piłsudskiego i uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, działacz PPS. Józef Grzecznarowski, pseudonimy Adam, Antek, Tadeusz Tytus, działacz socjalistyczny i związkowy. Należał do organizacji bojowej PPS. Po I wojnie światowej komendant Milicji Ludowej PPS. Od 1923 radny miejski i ławnik. Od 1927 do 1930 roku prezydent Radomia. Inicjował on budowę komunalnych osiedli i rozwój miasta. Twórca Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, od 1956 roku członek PZPR i dyrektor RSM oraz Zjednoczenia Budownictwa Miejskiego. Wieloletni poseł na Sejm PRL. Na cmentarzu na ulicy Limanowskiego znajdują się także groby osób walczących o niepodległość Polski.
Kwatera Legionistów, czyli groby legionistów polskich z lat 1914-1918. Grób 6 żołnierzy AK, członków Szarych Szeregów. Na cokole postać harcerza trzymającego sztandar. Poniżej napis Pro Patria oraz 1939 POAK 1944. Po lewej stronie zapis ze zdjęciami. Szczepanik Zygmunt, Zasada, lat 22. Marczyk Jerzy, Jurand, lat 17. Grabarczyk Mieczysław, Laluś, lat 19. Po prawej stronie Kozłowski Władysław, Wicher, plutonowy, lat 22. Pająk Marian, Czarny, lat 17. Bartkowicz Stanisław, Szyszka, podchorąży plutonowy, lat 21. Fragment muru cmentarnego upamiętniający 30 strażaków służby pomocniczej rozstrzelanych 7 lipca 1944 roku przez Niemców właśnie przy tym murze cmentarnym. Na murze widać jeszcze dziury po kulach użytych przez Niemców. Groby żołnierzy 72. Pułku Piechoty poległych w 1939 roku. Na czterech rabatkach obramowanych płytami stoją 63 anonimowe krzyże. Pole to wieńczy okazały pomnik, którego głównymi elementami są dwa wbite miecze w podstawę tego pomnika oraz makiety krzyży Virtuti Militari. Pomnik został wzniesiony w 1974 roku ze składek członkowskich Spółdzielni Rzemieślniczej Budowlani w Radomiu, o czym świadczy tablica upamiętniająca.
Zwiedzając cmentarz, nachodzi człowieka taka refleksja o historii miasta, o jego mieszkańcach.
Tak, zgadza się. To jest miejsce, które nasuwa wiele myśli i zmusza do refleksji. Ale zanim to miejsce opuścimy, chciałem Ci jeszcze pokazać trzy pomniki upamiętniające, można powiedzieć, polskich bohaterów i obywateli polskich, którzy oddali życie za ojczyznę. Tutaj ten pomnik środkowy jest poświęcony pamięci Radomian pomordowanych w hitlerowskich obozach koncentracyjnych w latach 1939-1945. Tutaj mamy drugi pomnik. Ten pomnik upamiętnia oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego zamordowanych przez NKWD w Katyniu, Ostaszkowie, Kozielsku i Starobielsku. I tam jeszcze jest trzeci pomnik.
Pomnik ten upamiętnia więźniów politycznych okresu stalinowskiego, a także Sybiraków. Myślę, że teraz już widzieliśmy wszystkie ważne miejsca znajdujące się tutaj na tym cmentarzu, więc możemy przejść do innych miejsc, które upamiętniają historię Radomia. Wrócimy więc do centrum miasta.
Cmentarz przy Limanowskiego to naprawdę wspaniałe miejsce do takich spacerów, przemyśleń. Nie tylko nad historią miasta, ale także nad życiem człowieka, prawda?